Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Niepopularny, to jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, z nami są streamki i yy, lecimy sobie z kolejną misją. Yy, ja zresetowałem kompa i wydaje mi się, że faktycznie dużo lepiej działa, naprawdę, drastycznie. Yy, że się to drastycznie zmieniło. Odszukaj laptop. Okej, tylko odszukując laptop przypadkiem sex worker? To jest on? To je on? Dobra, mamy tu odszukać jakiegoś laptopa. Weźmy sobie wiadomości. Yy, posprawdzajmy. U, rozebrany jakiś samochodzik. Dobra, czyli mm, nie tam, gdzie byłem przed chwilą. Najprawdopodobniej trzeba zejść na dół. Skoro trzeba zejść na dół, to idziemy do góry. I to nie jest głupie. Tutaj chodzi o to, żeby sobie wszystko posprawdzać, nie? Jak trzeba iść na dół, to najprędzej znajdźki i jakieś rzeczy i takie i tym podobne są na górze. Ale nie tym razem. Ambitnie kurtkę motocyklową Kang Tao znalazłem. No cóż. No cóż, tym razem to to nie jest yy, najbardziej epicki sprzęt, jaki moglibyśmy trafić, znaleźć, zdobyć i tym podobne. Tutaj też bida z nędzą, nie? A ja to w ogóle powinienem zrobić po cichu? Może ja to powinienem zrobić po cichu?
Kto by pomyślał?
Aloise da Queen.
Korpos czy nie, bez wszczepu wszyscy wyglądamy tak samo idiotycznie. Puste, podziurawione worki.
Kurde. Czyli to jest ten typek, którego laptopa szukaliśmy. Ale nieźle, wysłali nas po laptopa, a nie po, go nie po gościa. Lexington. Uuu, tego, tego pistoletu jeszcze nie mieliśmy. Ani chyba nie mam możliwości go wytwarzania. Także... Także ten tego... Coś nowego. Co to jest ten Lexington? Zerknijmy na to. Zamiast tej naszej nieśmiertelnej pały. Pistolet typu power. Aha.
Okej.
Ej, skąd się tu wziąłeś?
Byłem na dole. Chcesz o tym pogadać?
Nie wiem, co tam widziałeś. Ja tam nie schodzę. Nie chcę nic wiedzieć. Oni mnie zmusili. Byłem ich zakładnikiem. Jeden wyskok i skończę na ich stole.
Kłamiesz.
Tak powie. Masz prawo mi nie wierzyć. Masz też prawo do zniżki.
Zniżki? O czym ty mówisz?
O specjalnych cenach dla specjalnych klientów, takich jak ty. W zamian za...
Przymknięcie oka na to, co w piwnicy?
Pięknie powiedziane. Przepięknie.
Niech będzie. Umowa stoi. Zapomnę o piwnicy.
Doskonale. No to załatwione. Zaglądaj do mnie, jak tylko będziesz miał potrzebę.
Co możesz mi zaoferować?
Żebyście nie myśleli, że jestem przekupny. O, rzeczy do monostruny. Spoko. Czy gość ma jakieś wszczepy, których nikt inny nie ma? Wszystko jest w posiadaniu. Czy tutaj ma coś? Nie. Czy tutaj ma coś?
Nie zwlekaj.
Uuu. Obwody sprzężenia. Po rozładowaniu w pełni naładowanej broni strzałem, który trafi przeciwnika, przywraca dziesięć procent. Po pokonaniu przeciwnika przywraca pięćdziesiąt procent wytrzymałości. No, muszę przyznać, że yy, yy, że, że typek yy, jednak ma, ma ciekawe rzeczy.
Nie zwlekaj.
Mimo że chciałbym go po prostu sprzątnąć, to jednak się okazało, że, że ma ciekawe wszczepy. Yy, więc je sobie jeszcze poprzeglądamy. Czy może ma pan coś jeszcze? Może ma pan coś jeszcze? Gdzieś coś... Aha, taka dupa, to, to nawet mi się nie chce kupować. Zatatech na zielonym. Sandevistan. Jak ja mam legendarny. Dobra, szkielety to, to nie moja bajka.
Nie zwlekaj.
To mam w posiadaniu wszystko. On mi oferuje niebieskie. No ja mam fioletowe, legendarne, no niebieskie to powiedzmy, że troszkę poniżej mojej rangi. Dobra, wszystko super pięknie i wspaniale. E... Nie, no gro. Gro, nie rób sobie jaj.
Coś się stało? Jasne, poczekam.
Ale ja...
Dobra, to wróćmy do naszej sprawy.
Ale ja jestem totalnie niesłowny.
Mój ukochany klient. Co z nim?
Ale ja jestem totalnie niesłowny, ja chcę go zabić.
Coś się stało? Jasne, poczekam. Dobra, to wróćmy do naszej...
Ja chciałem go okłamać i chciałem go poszatkować, gro! Czemu mi nie pozwalasz?
Co się stało, Aniu?
Nic. Zmęczona jestem.
Aha, okej.
Ja tylko.
Okej. Gra mi nie pozwoliła gościa poszatkować.
Mm.
Jak powiedziałem mu, że go ocalę, to już go ocaliłem i nie mogłem go poszatkować.
No jak mówisz komuś, że go ocalisz, to głupio by było go poszukać.
Gość szatkował ludzi w piwnicy.
To czemu go chciałeś ocalić?
Bo powiedział, że ze mną pohandluje.
Sprzedałeś swoją duszę?
Ta, sprzedałem swoją duszę za wszczepy, z których nie skorzystam. No.
Brawo, Simok.
No wiem, no wiem. Ale dialogi Reginy dalej nie działają, dalej nie naprawili. Zrypała mi się Regina w pewnym momencie i Regina mi już nie działa, nie? Ciekawe, jakbym odpalił Reginę?
V.
No i tu działa. Watson.
Regina, opowiedz mi o Watson. Tak w jednym zdaniu.
Kabuki zbudowali Japończycy, ale mieszkają tam ludzie głównie chińskiego pochodzenia.
Nie chcę rakietnicy.
Northside kiedyś pokrywał chrom, dzisiaj głównie rdza. Mamy tu też akwarium pełne korposów. I to nie jest metafora. Wiesz, co to wszystko oznacza?
Nie da się w jednym zdaniu.
Watson.
Okej.
Do następnego.
Dobra. I widzicie, i znowu ona prawdopodobnie coś mówiła na, do nas na pożegnanie i mi się to nie odpaliło. Czyli można zdobyć Ripperdoka przechodząc jakieś misje na przykład, nie? To też jest ciekawa rzecz. Dobra, widzimy się na miejscu tam. Idziemy rozmawiać z dziwnym panem.
Przychodzi. To wasi władcy i przełożeni. Lecz
Yy, zapiszemy sobie stan gry, żeby później nie było, że wiecie, że on nam coś tam powie, a ja się z nim nie dogadam, bo nie wiem, na przykład strzelę mu w łeb.
nie są ludźmi. Kim zatem są, zapytacie? Reptilianami!
Jej, Mark Zuckerberg!
Poznacie ich po zimnych, błękitnych oczach istot zrodzonych przed wiekami na lądolodzie Antarktyki.
Hej, madam, idealnie trafiłeś. Po prostu trafiłeś idealnie, Adam. Perfekcyjnie.
Swoje prawdziwe oblicza skrywają pod maskami z ludzkiej skóry. Gady o dwóch licach, ciemiężyciele ludzkości.
Dobrze gada. Spotykałem polityków. Rzeczywiście są dwulicowi.
Słuchajcie go! Widziałeś ich gadzie oblicza?
Może i tak. Ludzkie nie były na pewno.
Lecz skąd wzięły się te kreatury, zapytacie?
Z Antarktyki, przecież mówiłeś.
Dziś kryją się w śniegach bieguna południowego i krok po kroku odbierają nam tytuł korony stworzenia. Miliony lat temu wyewoluowali z dinozaurów jako pierwsza inteligentna rasa świata. A kto był tego przyczyną? Ich panowie, naukowcy z Alfa Centauri.
Poznaję cię. Często tu przychodzisz. Widzę to w twoich oczach. Otworzyłeś umysł na prawdę.
Dokładnie.
Wesprzesz mnie skromnym datkiem, abym mógł kontynuować moją misję.
Pewnie. Bierz i uświadamiaj ludzi. Robisz dobrą robotę.
Dziękuję za twoje oddanie. Od początku widziałem w tobie apostoła prawdy. Fale radiowe powiedzą wam prawdę. Kto ma uszy, niech słucha. Kto ma oczy, niechaj patrzy.
Coś więcej? Gary?
Ich statek matka spowije niebo cieniem. Szykujcie się, bo przybywają.
Gary, dawaj więcej.
Obudźcie się, nim będzie za późno.
Mam przyjść później?
Nie wierzycie w ich istnienie i tym sposobem oddajecie im zwycięstwo.
Mam przyjść później?
Fale radiowe powiedzą wam prawdę. Kto ma uszy,
Okej, zaciął się. E, dobra, lecimy z jakąś inną misji, misyjką w takim razie w międzyczasie. E, a do niego sobie wrócimy za chwilę.
niech słucha. Kto ma...
Hey yo! Widzicie, gdzie jesteśmy?
Hej! Fajnie cię widzieć, co słychać?
W Afterlife. Jesteśmy znowu w Afterlife. Agenci Netwatch. Zostań agentem Netwatch. E, napiłbym się dzięki. Chcę upamiętnić przyjaciela, jak idzie interes. Lubisz pracować w Afterlife? Nie. Sobie odpuścimy rozmowę z Claire, bo w sumie tam nie było nic interesującego. E, co my tu mamy? Kendachi. Nowość na sezon wiosenny. Nowości braindance'owe. Ciekawa kobitka.
Serio myślałeś, że najlepszym sposobem na szybką kasę jest
E, do not cross police.
Mhm. Następnego dnia nikt nie odebrał ode mnie telefonu. Jakbym umarł, odcięła mnie.
Masz szczęście, że chodzi o Reginę. Ona jest delikatna. Inny fikser kazałby jeszcze połamać ci nogi.
<laughs> Okej. Inny fixer kazał. Spoko. Dobra, tu mamy typka, z którym mamy misję.
Ej ty!
O co chodzi?
Co z tego, że wiem, jaki mają sprzęt, kiedy nie wiem, ilu ich tam kurwa jest w tym bunkrze.
Robota jest. Trzeba coś przewieźć z miejsca na miejsce. Szybko, po cichu.
Będzie dobrze.
Kumasz?
Sam zawsze przynosi.
Idealnie się do tego nadaje.
Mów dalej.
Co nie, Sam?
Sprawa jest prosta.
Uważaj, bo ci odpowiem. Skup się lepiej na robocie.
Jedziesz do Kabuki na nadbrzeże. Zabierasz stamtąd paczkę, dzwonisz do mnie, a ja mówię, gdzie ją podrzucić, jasne?
Przed akcją poślemy tam drony, żeby się nie okazało, że się pchamy jak piłka w gówno.
Mhm, wszystko poza moją zapłatą.
Nic nie bój, chłopie. Dostaniesz coś ekstra. Z importu. Ale bez cła.
Średnio jesteś konkretny.
Ale za to solidny. Zaufaj mi. To prosta robota i dobry zarobek. To jak? Wchodzisz?
No ba.
Ach, Niech będzie, wchodź.
Żadnej misji nie odpuszczamy w tej grze.
No, ekstra. Wiedziałem, że się dogadamy. Jedź do Kabuki na nadbrzeże. Rozglądaj się za starą lodówką z napisem.
Lolo, bardzo proszę, no spoiler, because I will ban you.
Jak już ją namierzysz, otwórz ją i zabierz to, co a potem zadzwoń po dalszą instrukcję.
Banish.
Mhm, to do usłyszenia.
W codziennie są live z różnych gier. Rób częściej live, please. Skromnie i grace me, please. <laughs> Dzięki cię mała. E, dobra, numer jeden.
Hej! Fajnie cię widzieć, co słychać?
Nic nie słychać, gdyż yy, udajemy się do faweli na obrzeżach Kabuki. I, I co? Widzimy się na miejscu? Czekajcie, czy można tutaj szybki punkcik podróży wykorzystać i się zrespimy tam gdzieś bardzo bliziutko? Ba! O, om, już odzyskałeś możliwość, zdolność yy, mówienia. Ale co, cię mała, że to jest trudno wypowiedzieć? Normalne nazwisko. Nope, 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 nope. Trzeba tak troszkę... O właśnie. Po kolei. Nie wszystko naraz. Bo to by się mogło źle skończyć. Eee, dobra. I co my tu mamy? Znajdź coś, co mam przewieźć. Znajdź pojemnik z graffiti No Future. I sprawdź jego zawartość. Pojemnik z graffiti No Future. No Future. No Future. No nie. Tam coś. Puste. Czyli co, to nie o to chodziło? Tutaj jeszcze coś niby... Nie do końca. Tutaj? Tu jest coś. Lodówka. Pusto.
Dobra, to mamy przejrzane, to mamy przejrzane. Czyli to są dość duże rzeczy, bo to są takie lodówy. Więc jeszcze w tym budyneczku. W tym budyneczku coś, coś gdzieś jakoś się tu wchodzi. W jakiś cudowny, magiczny sposób się można dostać do środka? Chyba nie. Tu już też chyba nie. O. Nie? Nie da się. Nie da się. To jeszcze zostało... Gdzie? Ten budyneczek mały? Nie, no tu jest pusto.
¿Llegaste hace poco?
Degastia es poco? Poco, o poco. A spoko, poko. Poko loko. U, tu będzie. Nie. To może za tym. Jest! Ło!
O cholera.
A czemu szkło się posypało?
Żyje, ale jest wycieńczony. Ciekawe, co na to Denis.
Oki.
Dalej, jak tam? Znalazłeś towar?
E, tak znalazłem. Mogłeś powiedzieć, że chodzi o człowieka.
Mhm. Trochę poobijany, ale nie ma dramatu. Co dalej?
Podstawiłem samochód. Załaduj faceta do bagażnika i jedź do Northside. Dokładny adres jest wbity do G P S-a.
Okej.
No dobra.
A, jeszcze jedno. Uważaj na Tigersów. Mają z twoim nowym kolegą na pieńku.
Czekaj, czekaj, co? Cholera, rozłączył się.
Czyli tak, nie lubią go Tigersi. My mamy typka ogarnąć i, i dostarczyć na miejsce.
Nie ocieraj się o mnie!
Tam są Tigersi.
Wolno mi z tobą rozmawiać.
Tam jest Tigers kolejny.
Matka na mnie czeka.
Wait a sec. Dobra, połóżmy typa. Nienawidzę tego, po prostu tutaj to jest tak irytujące, że żeby go porzucić, ja muszę kliknąć E, ale tym samym E włączam Sandevistana i po prostu marnuję Sandevistana na to, żeby położyć typa, nie? Na trzy sekundy. I gdzie jest ten gość, który tu stał? Trzy sekundy temu stał tam u góry typek i nie mogłem przejść. Ale jak odłożyłem tego typa, to ten zniknął, nie? No!
Proszę.
Ktoś jeszcze? Tam jest typek. Jeszcze? Tu jest typek. Dobra, ktoś jeszcze? Tu są dwóch. Tam jest kolejny. Wait a sec. Tu jest jeszcze ziomek.
Oprawię cię, kutasie!
No weź, żeż traf. No. Tam jest typek. No nie! No. Dobra. Zerwał w końcu w łeb. Mamy tu naszego ziomeczka. I idziemy znowu do auta. Ciekawi mnie, bo mam tam punkciki powydawane z chodzeniem ze zwłokami szybciej, z tym, żeby móc skakać ze zwłokami i tak dalej. Znaczy ze zwłokami, z ciałami, jak je przenoszę. A tutaj widzę, że nie mogę nic. Tak całkowicie nic. Gra mi blokuje doszczętnie jakiekolwiek możliwości poruszania się szybciej z tym typkiem. I nie dość, że się poruszam strasznie wolno, to jeszcze do tego nie mam możliwości, no tak jak właśnie mówiłem, ani trzymać sobie rewolweru, ani biegać, ani skakać. Oli! Supi łapa oczywiście jest. Cześć, witam cię bardzo serdecznie. Zagrasz w Scrap Mechanic ze mną, bo nie mam z kim grać.
No co?
No wiecie co, zaraz odpalimy Scrapa i, i sobie pogramy, bo już widzę, że są dwie osoby. Mam nadzieję, że to będzie full kulturka. Hmm, oczywiście wcześniej będę wymagał, żebyście weszli na Discorda i się połączymy i, i wtedy możemy... Schowaj ciało do bagażnika. <laughs> Schowaj ciało do bagażnika. I jedziemy czymś w rodzaju cyberpunkowego malucha. No wszystkie po prostu postaci są tak pobagowane okropnie.
Co mam zrobić?
Zgłoszono wykroczenie. No ja go tylko musnąłem. Dobra, tą babeczkę już przejechałem chamsko. Ale tamtego wcześniejszego typa tylko musnąłem. Weź się kichaj, dronie. Szybko jedziemy na miejsce. Do cyberpunka będziemy czyścić mapę do końca jutro. A ten odcineczek długi wyszedł, dwadzieścia minut. Uuu, tu mieliśmy stanąć. Zawieź ciało pod wskazany adres. Dobra, no i jest nasz ziomek.
Robota wykonana.
A tu jest katana.
No widzę właśnie. Spisałeś się, nie ma co. Jak tam, Haruyoshi, trzymasz się?
Katana!
Tenis ratuje życie.
Kto to właściwie jest? Mogłeś powiedzieć?
Mogłeś powiedzieć, że będzie problem z Tigerami.
Uznałem, że znasz teren i sobie poradzisz. Skoro teraz gadamy, znaczy, że się nie pomyliłem.
No tak. Kto to właściwie jest?
To kim on właściwie jest?
Niech sam ci powie. Haruyoshi?
W Japonii e, chirurg numer jeden. Pewna ręka. Jeden dzień szef Tiger Claws potrzebuje operacja mózgu, ale błąd. Szef umiera. Tiger Claws bardzo źli. Chowam się na łódka, płyna e, do Ameryka. Denis ratuje życie. Moja tajemnica. Zabijam szef Tiger Claws specjalnie. Ja dobry chirurg, najlepszy.
Okej.
No dobra, fajnie się gada i w ogóle, ale jeszcze mi nie zapłaciłeś.
To jest nawiązanie do jakiegoś filmu starego.
Pamiętam. Masz. I niech ci służy, bracie.
Skalpel. Ale ten... Przypomnij mi jak...
Przypomnij, jak masz na imię?
O właśnie.
Chirurg numer jeden, pewna ręka.
Okej. Z nim jest właśnie jakaś...
To skąd dokładnie przepłynąłeś?
Chirurg numer jeden, pewna ręka.
<laughs> Pewna ręka. Z nim jest jakieś nawiązanie właśnie do jakiegoś filmu, czy do czegoś takiego. Z tymi właśnie dwoma typkami. E, to sobie może kiedyś ogarniemy, o co z tym chodzi. Zostały nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć misji. Pięć misji do końca gry. Także yy, do zobaczenia w następnym odcinku. Będziemy sobie dalej przechodzić Cyberpunka i wyczyścimy tą mapkę do zera. Zera, zera, zera. No. Na razie, bajo, cześć, dzięki wielkie za e, obecność. Do zobaczyska w następnym odcinku z Cyberpunka. Jak się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subka i, i jak coś chcecie spytać, to komentarz. Na razie, bajo!